Hejka widzowie, dzisiaj paczuszkę otwieramy, bo to jest Welcome Home naszego,
Bihorsa.
No, mojego bardziej, a nazywa się
Batalion.
Batalion.
Jestem tutaj gościem specjalnym dzisiaj.
No wiem, trochę zgapiłam nazwę od Kachety Draco, ale no znalazłam to w internecie, więc sorry.
Dobra. Jak już będzie otwarte, to wam pokażemy. Tam już go widać.
Dobra.
Trzeba batalionek.
Tylko żeby twarzy mi nie było widać, pamiętaj.
No wiem. Tu już otwiera końcowe. I tu też trzeba rozciąć. Tu też rozetnąć. Ja, batalion!
O!
To też rozetnij. To też.
No tak. Ale co?
No tutaj.
I tu też.
Jaki śliczny.
Tylko gdzie jest przeszkoda?
No właśnie, oszukali.
Chyba przyszła tego z batalionem, a widzicie.
Dobra, rozpakuj go i my go już pokażemy. Unboxing.
Zaczekajcie. Muszę tu tę kartkę rozwiązać. Ej, umiesz rozwiązywać?
Ta. Przekazuję telefon. Nie możesz twarz pokazać.
Możesz?
No.
Mogę?
Hello. Kurde, przekazuję.
Ale.
Ja.
To on jest większy od maślanki.
Norel. Jaki cud.
O ja. Ej, to nie jest ten Hobby Horse, to jest inny.
Jak?
Nie, ty.
Ale cię oszukali.
Ej, ale ładnie.
No wiem, ma taką grzywę. Trochę krótsza od maślanej, nie?
Kurde, a ja bym chciała tą przeszkodę, co nie?
No.
Ej, to bardziej wygląda jak dziewczyna tamten.
Taki ładny.
Tylko chyba nas oszukali, bo ogólnie to miała być jeszcze przeszkoda i to nie jest... To inaczej wygląda niż batalion tamty.
No, oszukali cię. Jeszcze kij jest krótszy od maślanki.
Nie, jest taki sam.
Krótszy.
Dobra, jak coś włosy pokazuję. Nie widać mojej twarzy?
Nie.
No, widzicie, jest, miał ogólnie, to nie jest ten, to nie jest takie, to miał być inny, to jest inne.
Oszukali. Dobra.
Tylko żeby mnie nie było widać.
Nie widać ci twarzy.
Ja no piękne, ale nie wiem, czy jednak go nie sprzedam ogólnie, bo oszukali nas.
Mi możesz go sprzedać. Chętnie odkupię.
Ale byś musiała zapłacić 300 zł. Bo to kosztowało 300 zł.
Ja mam tylko 100, ale dobra.
No to myślę, że ich odcineczek Wam się mega podobał. No i my tutaj kończymy. Pa, pa!
Pa!